Hej, witam was bardzo serdecznie, jestem Berejoo i witam was w trzecim odcinku z gry Scrap Mechanic Survival. Witam was oczywiście w piękny poranek, jest godzina 4:20. W ostatnim odcinku skończyliśmy tutaj na polu walką z robotami. Oczywiście nie była ona za duża, była zbytnio bardzo, nawet zbyt mała. Myślałem, że postarają się większe, że będzie większa, ale myślałem, żeby na ten moment trochę pozbierać jakiegoś materiału, drewna, jakiegoś kamienia, może trochę robotów poniszczymy, żeby mieć trochę złomu. No tak na razie, tylko pierwsze, od czego byśmy zaczęli, to od posadzenia pola, bo tak tylko ile 19 pomidorów, jedna marchewka, 4 buraki, to tak nie za dużo. Myślę, że trochę nam się przyda. Mamy trochę nasion pomidorów, to myślę, że można to pozasadzać. Szybko byśmy to pach, ciach, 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 ciach. Szybko to posadzimy i zaraz będziemy mieli to z głowy, tylko jeszcze to oczywiście podlać, czego nie lubię robić. Przydałby się kiedyś taki mały automat do podlewania, żeby było takie szybkie. Większe pole, tylko z tego co mi się wydaje, to większe pole to więcej będzie tych potworów, z robotów potworów. No, udaje mi się zalać tak jak mi się chce, no. Dobra, trzema wiaderkami zalałem trzema wiaderkami 4 pola. Co to jakieś Aha, ten... Nie wiem, o co chodzi nawet. Tu jedno mi się podlało, jakoś tak próbuję, żeby mi siadło dwa na raz. O, tu mi się, tam nawet mi zalało. To już mi się ładnie rzuciło. A zaraz zobaczę, bo też widziałem, że jest jakiś fajny sposób, żeby do góry i to się ponoć rozchlapuje jakoś. Zaraz tak spojrzymy do góry, trochę do przodu i do góry chlapie. No i jak? O, powiem wam, że nawet nie takie złe, trochę więcej zalało. Zaraz tak, do góry, trochę do przodu się spojrzę i... No i mamy coś tam. Jeszcze jedno wiaderko, to już tutaj je zużyję. Jeszcze nabierzmy parę wiadereczek. Oj, wylało mi się niechcąco. Mamy 3 wiaderka. Ile mi tutaj zostało jeszcze? Może mi się jakoś uda jeszcze tak chlapnąć. O Jezu, nawet nie tak jak chciałem. Jeszcze raz spróbujmy. Już nie chce mi się latać po tą wodę. No dobra. Już podlejemy po jednym. Wyszło nawet tylko 3 nam zostały. I akurat mamy 3 wiaderka, to byśmy szybko podlali. Hop. Hop. I hop. Dobra, mamy podlane, farma jest. Teraz byśmy, myślę, zajęli się materiałem. Mogę to położyć jakoś? Nie, wiaderek nie mogę z tego co widzę. Więc to byśmy przerzucili do góry.
Benzynę byśmy położyli. A nie weźmy, połóżmy. Tu mamy jakiś taki fajny ten, to połóżmy benzynę jakąś tutaj. Nasiona mamy, to myślę, żeby o tutaj, no tak trochę dziwnie. Stanę sobie na to. O i byśmy tak położyli sobie nasionka. Gdzie tu jeszcze mamy? Tu mamy marchewkę. O, taki nasz będzie mini składzik. Te kółka bym tutaj, o. Połóżmy tutaj. Byśmy mieli jakoś to rozłożone, te circuit boardy. Też jakoś, no taki zróbmy mały. No i mi się już klawiszologia myli. Ten karton tutaj. Aha, to widzę, to tylko. Aha, to tak, coś jak z oponami będzie, no dobra. Można i tak, o, zrobimy aha, jeszcze jeden. Postawi mi się. O, no i mamy taką wieżę z circuit boardami. Tak, żeby mieć miejsce na jakieś nowe. Chyba z komponentami będzie tak to samo jest. O, mamy komponentów trochę. O, i co my tam jeszcze mamy? Może ziemniaki mogę położyć. Tylko chyba pojedynczo, całościowo. Jak coś by tu jeszcze popołożyć, tak żeby mieć fajnie dużo miejsca. Myślę... O, tu. To chyba lampka jest. O, tu nawet... Tu widzę jeszcze jakaś jest. To wezmę, to tu niech świeci maksymalnym światłem. Tu będziemy mieli na pole światło. Tu zobaczę, czy mogę jeszcze. Nie, tego nie mogę. Ale dajmy gdzieś na przykład. O, połóżmy to. O, niech będzie skierowane do tego. Z maksymalnym światłem, chociaż niech trochę świeci. No i myślę, że ekwipunek to nawet mamy dobrze przeczyszczony. To położyć nie można. Guzika to już niech zostanie. Albo te jeszcze pierdoły rzućmy i... O, tu niech wisi jeden, tu będzie przycisk. O. I mamy taki ten mały nasz składzik. Czekaj, mam tu trochę drewna. Więc myślę, żeby tak no, te roboty tak nie tak, a o tak o postawmy. To może nie jest jakiś za dobry blok, ale o tak o, chociaż niech. No i źle postawiłem się. O, tak o, chociaż niech będzie, to może będzie, może, bo nie wiem, czy oni to mogą zniszczyć, czy nie, ale o taki mały skład mi wystarczy, będzie fajny. A my byśmy się trochę zajęli materiałem, bo tak słabo z materiałem, ale tak popatrzę, że gdzieś tutaj, tylko żebym się zaraz gdzieś nie zgubił tutaj, choć będzie widać ten licznik chyba tego. Choć nie wiem, czy to widać, czy nie. Ale na razie pozbierajmy trochę drewna. Jak zobaczę gdzieś w pobliżu, a już chyba widać, a nie widać licznik, tak lekko, ale widać.
O, już tutaj nam się ten... Tam już mamy. Z tego chyba, aha, to po prostu znika. Tu nam, o. Myślę, żeby już w czwartym odcinku byśmy sobie zrobili nawet pojazd, bo tak poruszać się tylko na nogach to tak trochę trzeba polatać, a tak byśmy już mieli małe pojazdy, mamy już dwa kółka, byśmy tylko dorobili kolejne jakieś materiały. Zaraz zobaczę, co ile kosztuje, albo teraz to nie leży, a skoczymy szybko, zobaczymy do warsztatu, ile co kosztuje, żeby mniej więcej było wiadomo, ile materiału zdobyć. Gdzieś tutaj mamy zaraz nasz rozbity statek, tutaj już go widać. Przyjdziemy. Jesteśmy już tak naprawdę trzeci odcinek na tym statku, więc myślę, że w czwartym odcinku, jak zbudujemy nasz pojazd, to wyruszymy gdzieś dalej, znajdziemy pierwszą lokację, myślę, żeby szukać warsztat, jakieś zbudujemy naszego robota konstrukcyjnego, tego co tak nie pamiętam jak to się nazywa, tak co rozdrabnia te wszystkie rzeczy. Aha, tutaj sobie robiłem na później, żeby mieć o, tego do łączeń. Teraz tutaj mam guzika silnik. 3 circuit boardy, 20 drewna, tu na roboty będzie trzeba trochę, siedzenie. Tu dużo drewna, też złomu trochę. I tu złom drewno. No to ogólnie tak na oko to ile trzeba? No z 40 tutaj, ze 100 tutaj drewna. No myślę, że z 200 sztuk drewna to lekką ręką to na same takie rzeczy będzie. Jeszcze konstrukcja. To wszystko to trochę zajmie jeszcze. Ale dokładnie to się dowiemy, kiedy będziemy tworzyć samochód w następnym odcinku. A planuję w następnym odcinku go zacząć. Tutaj mamy już ile? 13 godzin do ataku. Aha, a nie, podlałem, to dobra. Tylko, nie wiem, zobaczę, czy mam jakiegoś spryskiwacza jeszcze. Aha, nie, bo ja wtedy użyłem chyba nie wszędzie. Styknąć guzika, ale niestety nie działa. Do czegoś go można teraz podłączyć? Aha, do tego, do światła można, będzie sobie zapalać światło, ale nie, myślę, że nie ma sensu. Dobra, idźmy zniszczyć tego drewna trochę. Gdzie to jest? Tutaj zniszczymy, tu jeszcze nam zostało. O, niech to się rozwala. O, i od razu to. Oj, walnąłem niechcąco. No i myślę, że tako będziemy materiałów zbierać trochę po... No, tako przyda się trochę. Myślę, że może to będzie jakaś seria. Oj, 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 ja zdążyłem. Myślę, że to będzie jakaś seria, która może lekko ruszy kanałem, bo tak poradniki, wszystko. Dużo z Minecrafta, 3 odcinki się, 4 bodajże się, albo 3, tak więcej przyjęły. Najbardziej mi się Shulker Boxy i te inne przyjęły.
Ostatnie odcinki myślę, że ze Scrapa mi się też przyjmą, bo nagrywam dokładnie 24 maja ten odcinek, a tak teraz myślę na oko, że pierwszy odcinek, zaraz zobaczę w kalendarzu, pierwszy odcinek bodajże wejdzie 27 maja, więc go, albo wejdzie, no był już 27 maja. To oczywiście już widzieliście, jak ten, kto oglądał od początku. Ten powinien wejść, ten myślę, że jak dobrze pójdzie, to będzie 1 czerwca. W Dzień Dziecka powinien wyjść trzeci odcinek. Trzeci odcinek Scrap Mechanic Survival. Tak myślę, żeby próbuję utrzymać systematyczność co poniedziałek, środa, piątek, bo tak nigdy na kanale nie było systematyczności, znaczy no nie wiadomo na ile procent teraz, czy będzie do końca, czy nie, tam widzę mamy drewno, ale staram się teraz jako tako utrzymać tą systematyczność, bo już chcę rozbudować lekko kanał, bo tak mam, tak naprawdę stworzyłem go 2000, nie, go mam od wakacji tamtego roku bodajże mam ten kanał, no tak od początku to bardziej górował przez poradniki. Serię tak naprawdę od gier zaczynam dopiero teraz, bo tak to wcale tego nie robiłem, bo miałem za słabe atrybuty sprzętowe. Znaczy teraz mam tak naprawdę te same, ale poczyściłem komputer i założyłem, że lepiej zaczął działać. Nie wiem od czego zależało, może tutaj miałem jakieś wirusy, czy jakieś zapychacze systemu, coś takiego, nie wiem. Ale zauważyłem, że poszło mi ostatnio. Scrap Mechanic też mi idzie na pełnym ekranie, ale jest słaby i tak naprawdę mam lekko zmniejszony. Wy widzicie na całym ekranie, ja mam lekko zmniejszony. Tak naprawdę w połowie widzę swój pulpit, a w połowie widzę cały ekran. Więc to jest różnica. Ale szczerze powiem wam, że mi to tam zbytnio nie przeszkadza, nawet źle to się jakoś nie pracuje z tym. Tam myślę, że skopiemy jakiś ten i zobaczymy, czy kamień można w ogóle zebrać, bo nie wiem, czy kamień można zbierać w grze, nie mając tych wierteł takich. Też będzie można spróbować. Tylko pierwsze trzeba oczywiście go znaleźć. Już mi się nie chciał ruszać myszką, ale widocznie muszę. Taki to los. Zły i okropny. Trochę mnie plecy bolą, bo tak mówić do telefonu tak naprawdę Lekko mnie teraz przycięło, bo zauważyłem, że nie nagrywa mi się dźwięk. Nie wiem dlaczego, ale niestety nie kliknąłem w dyktafon i mi się lekko dźwięk przyciął. No i teraz jeszcze muszę okno zamknąć, bo strasznie tutaj... Bo jeszcze burzę akurat mam. I to akurat mocno widać. Widzę, że... Aha, farma została wykryta. Za 19,5 godziny mamy atak. A my oczywiście zbieramy nasze materiały dalej. Zaraz zobaczę, czy jak to skopię, czy damy radę wykopać kamień. Z tego, co mi się wydaje, to niestety nie da rady. Ale chcę pokopać tych materiałów, bo w następnym odcinku myślę, żebyśmy samochód zaczęli budować, bo tak no słabo bez samochodu tak chodzić, chodzić i chodzić, tak by się przejechało. Paliwa trochę mamy. O, jeszcze mi to zjechało. No, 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 stój. Myślałem, że mnie kłoda będzie przepychała. No tak zbieramy tego drewna, no tak za dużo to my go, no trochę to my go mamy na pojazd, to spokojnie starczy. Zaraz zobaczę, może tu jakiś potwór, nie ma potworów. Zaraz zobaczę, może będziemy... Aha, tu jeszcze mam. Albo dobra, potem to wezmę. Zobaczę, tu się chyba skrzynki nie odnowiły się skrzynki. Zobaczę, pójdę na potwory, może jakiś złom jeszcze będzie, żeby... Bo to złomu jest dużo potrzebne. No tak z 200, nie no, ze 100 sztuk to chyba jest lekką ręką potrzebne. Chociaż mamy dobrze, bo mamy... Nie, tam dwa koła chyba, trzy koła mieliśmy bodajże. Bo tam jedno jeszcze w tej taczce było. A teraz, zaraz, czy to w motkiem się tak wolniej chodzi? Czy mi się wydaje? Chyba tak. Nie wiem, idę zobaczyć, może gdzieś tu jakaś noga leży. Mam nadzieję, że tu w ogóle jakaś noga leży, bo tak to trochę lipa bez złomu. Tam jest jeszcze instancja jakaś, to tam skoczę szybko. Dobra, zobaczmy tutaj. Aha. Nie, myślę, że tutaj robot... O, tam skrzynka jest nawet. Może tutaj coś będzie. Co my tutaj mamy? To Circuit boarda to tak nie za dobrze. Trochę tych circuit boardów mamy, tego jest strasznie dużo. Tam widzę skrzynki. Jest, widzę robota. Widzę dwa, trzy roboty widzę. To już widzę, że może być nieźle. Już chyba mnie nawet wykryły. Nie, nie wykryły mnie. Wykryją mnie, nie wykryją mnie. Teraz mogą jechała. O, komponent Beringa mamy. Świetnie, świetnie. Oho, wszystkie mnie wzięły na raz. Ale przynajmniej złom będziemy mieli. O Boże, święty. Jednego walnę, to dwóch mnie zaatakuje. O, zginę, zginę. No patrz, no niestety zginęło mi się, no ale no powiem wam, że tak na trzy roboty to trochę tak ciężko jest.
Gdzie ja jestem? Aha, ja jeszcze jestem w tym. No i wracamy do punktu wyjścia. Lecimy po jeszcze raz po tamte rzeczy. Powiem, że tak nie za łatwo jest z tymi robotami trzema na raz. Tylko widzę, że jedzenia to ja za dużo nie mam, więc mogę szybko zginąć, chyba że zdążę dojść do plecaka. Co widzę, że trochę zajmie. No, bez samochodu to bardzo wolno leci. A chciałbym, żeby to szybko leciało. Tam widzę, mamy już tutaj ile nam... A nie, nie ma, to nie Minecraft. Myślałem, że tak w Minecrafcie mi pokaże ile ten... Ile mi zostało, ale nie pokazuje. Niestety mi nie pokazuje, nie wiem dlaczego. Ale wolałbym, jakby mi pokazywało. Jesteśmy blisko tego. Już widać z daleka roboty te, tylko czy są akurat przy moim... <laughs> Tam jest mój plecak, te roboty są tam. Może niech mi chociaż tylko jeden zauważy. Chyba mnie trójka nawet zauważyła. Nawet nie wiem, podejdę powoli. Chyba mnie... Nie wiem, czy oni mnie zauważyli. Ale czuję, że z tym będzie tak samo trudno, jak było. Nie wiem, co oni robią. No dobra, no coś próbujemy. Dobra, jednego mamy z głowy. Drugiego mamy... Dobra, mamy je z głowy. Co tu? Circuit boarda mamy. Circuit boarda. Nogi. No i mój ekwipunek. Od razu lepiej. Dobra, teraz byśmy... To musimy zrefajnować, żeby mieć złom i zaraz może jakieś elementy dorobimy. Zrobimy i będzie do samochodu już powoli. Już 10 złomu mamy, nie wiem dlaczego to wziąłem do ręki. Bierzemy złom. Zrobimy jedną rzecz i myślę, że tak początkiem byśmy skończyli odcinek. Zajmiemy się teraz odcinkiem. Gdzieś tu miałem jeszcze jedną nogę. Tylko gdzie ja tą nogę miałem? Gdzieś tą nogę zgubiłem. Może go gdzieś tam dalej zabiłem? A, tam leży, dobra. Tak ciężko było ją zauważyć. Szkoda tylko, że to... O, widzę, że już muszę się nawet najeść, bo tak to lipa jest. I to nawet nie taka mała. Bo jeszcze jestem przy końcówce.
No nic, dobra. Zjedzmy to. Nie tak źle nam daje. No jedzmy, jedz. Aha, dobra, no dobra, na razie niech tyle będzie. Tutaj co mamy? No buraka, kirkut borda, choć jeszcze jedno widziałem. Nie, dobra, nie widziałem. Dobra, myślę, że... Aha, tu widziałem, tutaj była jedna. Mamy tam naszą farmę, to wszystko, ale teraz byśmy skoczyli do... Co tu mamy? Coś, nasionka, chemia, nie wiem do czego jest chemia. Wracamy do statku i zrobimy jakąś pierwszą rzecz. Może jak będzie możliwość, to zrobimy siedzenie albo silnik. Myślę, żeby silnik albo to co droższe pierwsze i będzie można. To myślę, że będzie można zrobić, żeby mieć z głowy. O, tam widzę, że nawet skrzynka. A może to te same się zrobiły? Nie, myślałem, że się odnowiły skrzynki, a się niestety nie odnowiły. Tu widzę, że pominąłem. To tu mamy picie i nasionka tutaj marchewki. No ale już pędzimy do naszego statku. No i tak to na razie jest. Ale myślę, że tak jakbyśmy zrobili ten samochód, to już wygodniej by to było. Znaczy na pewno by wygodniej było, bo teraz jest po prostu istna tragedia. Tak chodzić tą i we w tą. A tak to samochodem, pyr, pyr, pyr i będziemy na miejscu. Jeszcze się nawet przyda z 2-3 samochody. Tak jeszcze do wierteł, chyba że będziemy jednym, ale myślę, że nie. Dobra, nie mogę wejść. Dobra. Jest. Dobra, co możemy zrobić? Silnik możemy, siedzenie możemy. Co jest droższe? To ma więcej złomu, a to ma się... Dobra, myślę, że na pierwsze zrobimy silnik. Myślę też, że w tym momencie byśmy się żegnali, bo już materiał to chyba trwa z 18 minut, jak może z 20. No nic, dobra. Zapraszam Was do następnego odcinka. Żegnam się z Wami. Na razie. Cześć.